Pan się boi polskich historii? Tego ciężaru, o którym pan mówi, tej II wojny, tego plecaka? Ja ją sobie jakoś opowi opowiedziałem dla siebie. Przyjąłem ją z całym e, dobrodziejstwem. I złem inwentarza. Nie, nie boję się. Jej. Już się jej nie boję. Pana znaczy być obywatelem? Jakim obywatelem jest Wilhelm Sassner? Och, to jest szalenie trudne pytanie. A czemu? Ja bardzo jestem bardzo przywiązany do tego określenia obywatel, obywatelskości, dlatego, bo ono jest. Bo ono nie jest wykluczające, bo wszyscy mogą właściwie być obywatelami i myślę, że istotne jest bycie świadomym obywatelem, czyli to, co mogę wnieść albo co dzieje się naokoło mnie. Dla mnie też obywatelskość być może nie ogranicza się do obywatela bycia obywatelem bądź obywatelką danego kraju, tylko raczej jakiegoś obszaru, z którym człowiek się utożsamia. W tym pojęciu obywatelskości wydaje mi się ciekawe właśnie to, że ono gdzieś taki łączy wymiar indywidualny ze zbiorowym. Nie? To znaczy, e, indywidualny mówi o tym, kim ja jestem, jakie wartości, poglądy, postawy są we mnie w stosunku i to jest ten drugi wymiar do, do, do wspólnoty, do jakiejś społeczności. I jeszcze chciałem przez chwilę zatrzymać się na tym wymiarze indywidualnym właśnie. E, dla Pana jako obywatela, e, jakie postawy, wartości są ważne w tym życiu? Właśnie takim wspólnotowym, obywatelskim? Dla mnie to pojęcie oby, obywatelskości, bycia obywatelem jest, to, to, to jest pojęcie in, inkluzywne. I to pojęcie jest ponad, ponad przynależnością do narodu. A dla mnie obywatel jest właściwie. No właśnie, jeszcze raz wrócę do tego świadomego obywatela. Jest tym, kto bierze udział w życiu w społeczności. W ogóle muszę zaznaczyć, że ja mam taki problem. Jestem, jestem w, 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 w ogromnym rozkroku między tym, być może jaki chciałbym być, a jaki jestem. Dlatego, bo. Yy, przez to, że, że, że wychowałem się jeszcze w, w, w czasach PRL-u i, i dobrze pamiętam ten czas, i być może później przez takie aspiracje bycia artystą. Przez to, że w ogóle to pojęcie bycia artystą było, było takie mocne, kiedy dorastałem, to dla mnie ten, ten aspekt indywidualizmu był szalenie ważny. Coś, co właściwie doprowadziło, ta idea indywidualizmu, która jest akurat dla mnie to nie było ważne, że to było połączone z życiem na zachodzie, z kapitalizmem, tylko raczej z tym, że wyobrażałem sobie, ponieważ właściwie moje, całe moje życie dorosłe, świadome, wzięło się, a zwłaszcza, dlatego, bo dorastałem z muzyką i z taką ideą właśnie niezależności, z ideą indywidualizmu, no to trochę, trochę było, to ono było w opozycji wobec pojęcia społeczeństwa. Wobec społeczeństwa. I stąd jest, stąd we mnie jest taki, tak, taki, że z jednej strony ja bardzo cenię sobie wolność i indywidualizm. Wydaje mi się, że trochę z tego można, że, że to jest, to jest nieuchronny, nie, nieuchronny przymiotnik, który definiuje artystki artystów. Natomiast wiem, że... Wiem, że społeczność jest ważna. Społeczeństwo jest, że społeczeństwo jest ważne. I dużo czasu mi zajmuje, żeby znaleźć między tymi dwoma między y, wolnością i braterstwem y, równowagę. A to podróżmy troszkę jeszcze ten temat, właśnie tego rozkroku, w którym pan jest. Bo to wydaje mi się samo w sobie jest ciekawe, jako napięcie pewne, nie? pewnie też w drodze artystycznej to jest ciekawe. Mm między indywidualizmem a tym jakimś kolektywizmem, życiem wspólnotowym. Pan w jednym z wywiadów, który oglądałem, wspominał, że dla Pana artyści mają obowiązek bycia aktywnymi obywatelami i chciałem właśnie Pana zapytać o to, co Pana motywuje, do tego, żeby w tym rozkroku trwać i właśnie jednak wychodzić z tym, z tym swoim indywidualizmem, ale wychodzić w kierunku aktywności obywatelskiej. Jesteśmy na, na jakiejś łodzi, która, którą wstrząsają jakieś, jakieś yy, chyba dosyć mocne fale, jest jakiś sztorm. I, yy, chyba to jest moment, kiedy, kiedy musimy się zastanowić nad tym, jak wygląda nasze życie, jak wygląda... Yy. Jest to czas na pewno przewartościowań, dlatego na szczęście wydaje mi się, że minął taki czas, kiedy artysta może powiedzieć, mnie to nie obchodzi, dlatego, bo ja żyję w w samocni i właściwie tylko to, co stworzę w pracowni, jest ważne. To jest kompletnie dla mnie anachroniczne i nie dzisiejsze. Dlatego wydaje mi się, że, te, że ta postawa obywatelska, angażowania się, oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe, jest tak istotna dzisiaj. To zanim... Pan teraz użył ciekawego bardzo obrazu, że jesteśmy w, w trakcie jakiegoś sztormu, że coś się dzieje, w Kołyszenami trochę, to może do tego zaraz wrócimy w kolejnym pytaniu. A teraz chciałem pana spytać jeszcze o jedną rzecz z wywiadu, która też do tego się odnosi, do tego, tej pozycji artysty, tego, że pan mówi, że musi być zaangażowany jako artysta. Pan powiedział, że jednym, jedną z cech artysty jest to, że to jest bardzo uprzywilejowany zawód że to jest w ogóle super być artystą, ale że to jest duży przywilej. Jak się pan z tym przywilejem czuje i jak go pan rozumie? To znaczy, przywilejem jest to, przywilejem jest to że, można żyć, że można żyć ze sztuki. To jest, to, to jest ogromny przywilej, dlatego, bo to też być może bierze się z, z mojego wychowania i z wiary w pracę, że praca, która przynosi satysfakcję, jest nie do przecenienia. Więc. To jest, to jest chyba najważniejsze, że ta praca, że tutaj jest jeszcze jeden taki element bycia akurat malarzem, że widzi się od razu ten efekt, namacalny, jest, jest to fizyczny efekt. Być może to trochę bierze się z tego, że dla mnie to jest tak ważne, że, że pochodzę akurat z takiej, a nie innej rodziny, że, um, że ta praca była wartością samą w sobie. No to nadaje trochę sens. Życiu. Że, to jest, że to jest jednak ogromny przywilej, że ja tutaj jednak używam tylko pędzli i farb. I za to dostaję pieniądze. Ale to są w ogóle też moje przemyślenia dotyczące malarstwa, że malarstwo jest, że, że, że wciąż ludzie chcą oglądać obrazy. Także to jest jeszcze, to, to, to jest jeszcze inny, inny aspekt, ale tak, to jest dosyć skomplikowane. Tytuł wystawy w Muzeum Historii Żydów Polskich brzmi właśnie taki pejzaż. Jakby pan teraz krótko namalował słowami e, pejzaż polski, jak pan ją widzi dzisiaj, e, mm. społeczeństwa polskiego dzisiaj. Widzę źle. Mam ten przywilej, że żyję akurat w takim środowisku, które z którym podzielam poglądy, które nie, z którym nie mogę, nie mogę toczyć bojów właśnie, nie muszę toczyć bojów o politykę, jest mi, jest mi łatwo. Natomiast jak wyobrażam sobie, że, że mam, mam się skomunikować ze społeczeństwem, z... nie chcę też używać takiej, takiej... Takiej prostej dywersyfikacji, że połowa społeczeństwa jest za, połowa przeciw. Przed nami jest chyba jakiś kompletny znój i coś, co. Coś, co właściwie nie wiem, czy jest do, do pogodzenia, myślę, że my siebie nawzajem nie, nie rozumiemy. Czy jest coś, co gdzieś nas może łączyć? Gdzieś. Może, może coś, coś, co w pańskiej sztuce pan wyraża, właśnie? Mm -hmm. Jest jakiś taki pomost łączący dwa, dwa plemiona, grupy? Muszę powiedzieć, że ponieważ te, nieraz w sobie, i to, to jest bardzo wstydliwe, to jest właśnie to uczucie, którego się wstydzę przed samym sobą i, i nieraz się nie przyznaję do niego, ale to jest uczucie. Mm, Pogardy wobec, wobec masy ludzkiej, której, której zarzucam ignorancję, głupotę nieraz. I oczywiście wiem, że to, to też wynika z tego, że ta ignorancja wzięła się z braku możliwości albo z braku środków, żeby się dowiedzieć, chociaż nieraz. Wydaje mi się że też, że nieraz jest łatwiej nie wiedzieć, nie zastanawiać się nad tym. Ale nigdy to nie jest pogarda wobec, wobec człowieka, nigdy nie odczułem tego, kiedy, kiedy, kiedy wyobraziłem sobie, że to jest akurat ta osoba. Kiedy pomyślałem sobie, że okej, okay, no wiem, że ktoś akurat jest po, po tej drugiej stronie, że, jest, że nie należy do tego samego plemienia, do którego ja należę. To nigdy nie jest pogarda wobec, wobec, wobec osoby. W życiu społecznym Pan mówi o pogardzie jako takim ważnym uczuciu. A jakie, jakie może inne uczucia towarzyszą Panu, kiedy myśli Pan właśnie o, o życiu społecznym, o mhm. swoim uczestnictwie jako mhm. też obywatelu właśnie w tym życiu? To jest bardzo ciekawe, dlatego, bo można powiedzieć, że, że wierzyłem w, w tę opowieść o tylko i wyłącznie jasnych stronach transformacji. I właściwie wydawało mi się przez długi czas, że każdy z nas, no trochę to, to się bierze z, z, z wiary, znaczy, z, tak, z wiary w to, w to pojęcie indywidualizmu, że każdy z nas jest, jest kowalem własnego losu i że właściwie, że dla mnie tak cenne jest to pojęcie indywidualizmu. I y, muszę powiedzieć, że bardzo dużo czasu mi y, zajęło, żeby zrozumieć, że, skąd się wzięła, skąd się wzięło, właśnie, skąd się wzięły wybory, y, wybory tej drugiej strony. Kolejnym uczuciem jest empatia. Wyobrażam sobie, że tę empatię rzeczywiście można w sobie y, uruchomić. Znaczy ona się pojawia pewnie mimochodem. Ja nie wiem, czy tak, czy powinno się, czy, czy mogę powiedzieć, że tak, jestem empatyczny, no, ale to jest, to jest jakieś, jakieś e, uczucie, które się, e, które jest chyba szalenie ważne w, w postawie obywatelskiej. To o tym pisze między innymi właśnie profesor Karolina Wigura, e, gdzie pisze o emocjach właśnie w życiu społecznym, że empatia to jest takie ważna postawa, emocja, na którą też można pracować w stosunku do innych i gdzieś. Jestem po prostu ciekaw, na ile też właśnie sztuka i jakaś takie, jakieś takie może nie wiem, zamiłowanie do pejzaży polskich, coś, co łączy te osoby po dwóch różnych stronach tej barykady, czy w dwóch różnych plemionach polskich, które gdzieś może właśnie gdzieś nas do siebie jakimś razem przybliżyć. Może to zbyt idealistyczne, ale jak, czy widzi pan w takim razie w społeczeństwie też takie ruchy, grupy, nie wiem, może protestu, może jakieś szczególne osoby, które pan podziwia albo pan się szczególnie nim interesuje, których pan widzi szczególną wartość w mhm. tym naszym życiu wspólnym? Być może to jest romantyczna, romantyczna wizja. Ale wyobrażam sobie, że to jest coś, co może nas. Nie wiem, no to są pewnie pewne zapachy, które oczywiście, ja zapachy pory roku i tak dalej, które pewnie gdzieś tam się, gdzieś tam można przekładać na, na malarstwo. I to jest coś, co, co może, oczywiście, nie, nie chciałbym też chodzić w taką bukoliczną opowieść, ale można to pewnie, to pewnie nas może połączyć. Znaczy. Stosunek do krainy, w której żyjemy. Nie wierzę w to, że, yy, yy, że to pokolenie dwudziestolatków, a widzę też, obserwuję swojego syna, który ma 21 lat, i widzę jego i zaangażowanie jego znajomych, to było absolutnie, to jest nie, to jest nie do przecenienia, więc być może to jest. Jest taka bardzo ważna rzecz, tak mi się wydaje, którą, o której chciałbym wspomnieć, że kiedy ja dorastałem, kiedy słuchałem muzyki, obciachem było być po, po prawej stronie. Obciachem było być po tej stronie po stronie konserwatywnej, prawicowej, to była postawa antymieszczańska. I wydaje mi się, że to co, teraz, to co teraz się. Chociaż są to nowi mieszczanie, na pewno, którzy wychodzą na ulicę, to jest też pokręcone. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, że nawet jeżeli to jest na początku tylko ta warstwa estetyczna, to to przenika głębiej, że to młode pokolenie. To młode pokolenie też zobaczyło, że fajnie jest być właśnie po tej lewej stronie, po, po stronie tego otwartego świata. I to jest też ciekawe, bo to, jest, to dotyczy też obywatelskości. Wydaje mi się, że to młode pokolenie czuje się bardziej obywatelami świata, Europy, inaczej pojmowanego niż, niż nasze pokolenie, niż moje pokolenie, niż ja, który jednak wychowałem się w takiej, a nie innej rzeczywistości. Ten świat. Mimo tego, że swobodnie się w nim poruszam to bardziej się, chyba bardziej się czuję jednak obywatelem Polski, jeśli miałbym powiedzieć, niż Europy. Ciekawe, co Pan powiedział, że e, bardzo Pan podkreśla ten wątek pokoleniowy i że też w Pana biografii to był ważny, e, jakiś taki, e, jakiś ważny punkt odniesienia. I że teraz to nowe pokolenie, Pan widzi jakąś nadzieję, siłę w nim, nową energię, które też to nowe pokolenie, e, prawda, niesie po strajku klimatycznego. W pozytywne takie postulaty walki o przyszłość dla siebie, dla planety. Więc gdzieś tam to są też takie postulaty, które są, łączą różne strony, kiedy mówiliśmy, prawda, o to jest coś, co może przekraczać pewne podziały. Przynajmniej na takim poziomie wartości. Nie? Tak, wszyscy wszyscy, tak, wydaje mi się, że nie ma człowieka, który by... No tak, to wydaje mi się, że wszyscy gdzieś tam dążą do tego, że są świadomi tego, co, co przed nami, jeśli się jeśli nie zatrzymamy, jeśli, się, jeśli nie zmienimy naszego życia. Żyjemy w czasach, kiedy możemy sobie wybierać tę obywatelskość, że z jednej strony jesteśmy obywatelami jakiejś małej społeczności, a z drugiej strony jesteśmy obywatelami świata. W każdym razie ja widzę w tym ogromną wartość, że z jednej strony lokalnie, a z drugiej strony globalnie, że w tym wszystkim można że to wszystko można połączyć. Młodzi ludzie będą też pewnie odwiedzali wystawę, taki pejzaż w Muzeum, w muzeum POLIN. Co oni tam zobaczą? Jakie prace, jakiego Wilhelma Sasnala? Co ten pejzaż może im powiedzieć o nich samych i o, o mm. Polsce? Pewnie może im powiedzieć o tym, że historia jest ważna, o tym, że historia też, że historia tak naprawdę nie ma tak ewidentnego końca, że nie można powiedzieć, że coś można odłożyć do lamusa dlatego, bo się skończyło. I tam te, wydaje mi się, że te prace są w dużej mierze o historii, o tym, że jak, jak ta historia, jaki ta historia ma wpływ na nas, o tym, że tak naprawdę historia się nie kończy, że to ona nas konstytuuje i to kim jesteśmy te, teraz bierze się z historii, że historia kraju stanowi o tym, jaki kraj jest dzisiaj. Ja też czuję, że, że, że urodziłem się po II wojnie światowej. Bo tego, że urodziłem się w 1972 roku, to jest te, to. to yy, czuję się, że urodziłem się po II wojnie światowej i ta bliskość, yy, bliskość yy, tej historii yy, mnie uformowała. Na koniec yy, pytanie, o które zostałem poproszony, żeby je zadać, ale. Yy, no jednak spotykamy się tutaj z okazji premiery wystawy, która już tuż, tuż w Muzeum Historii Żydów Polskich. I chciałem pana spytać o to właściwie, czym jest ta wystawa dla pana, o czym ona jest, ta wystawa? Ta wystawa jest w dużej mierze o pejzażu. Ten pejzaż polski ma też, ma oczywiście, ma wiele warstw i jedną z tych, jedną z tych warstw jest yy, Oczywiście, pierwszą warstwą wydaje mi się jest urok tego pejzażu. To jest coś, czemu, czemu ja absolutnie ulegam, muszę przyznać. I, um, a, a kolejną warstwą jest to, co, co jest za tym pejzażem, albo że ten pejzaż, czego świadkiem był ten pejzaż, co jest pod ziemią, po której stąpamy. Że to jest, że ten, ten e, kraj, ta kraina, w której żyjemy, jest tak na, naładowana historią, że trudno jest o tym, o tym nie pamiętać. I to, to rzeczywiście jest coś, co mi, co mi towarzyszy, jak podczas oglądania polskiego pejzażu, który wydaje się na pierwszy rzut oka neutralny, a taki nie jest. Marek Edelman. Ja skończę tą myślą, bo zależy mi na tym też w tym kontekście, wydaje mi się, że ważną i ważną postacią. Właśnie Marek Delman, kiedy mówił o, o, o narodzie, to czym to dla niego jest, mówił o wychowaniu, języku, kulturze, e, mówił, że, e, że to jest, to nie jest coś, co trzeba kochać, ale trzeba w tym być. E, jakoś coś mi rymuje z pana słowami e, tutaj dzisiaj, e, więc może też ten polski pejzaż, nie wiem, czy trzeba go kochać, ale trzeba w nim być. Wydaje mi się, że właśnie że Polska jest takim e, e, plecakiem e, wypełnionym e, jakimś ciężarem. E, e, ale są tam rzeczy też, które, które są dla mnie szalenie ważne i z którymi ja się doskonale czuję, dobrze czuję. To jest pejzaż i język polski. Ja lubię język polski i lubię polski pejzaż. Czy pan się boi polskiej historii? Tego ciężaru, o którym pan mówi, tej na przykład drugiej wojny, tego plecaka? Ciężkiego? Mam nadzieję, że mam ją sobie. Ja ją sobie jakoś opowiedziałem dla siebie. Przyjąłem ją z całym dobrodziejstwem i złem inwentarza. Nie, nie boję się. Jej. Już się jej nie boję. James Baldwin, właśnie czytam tego pisarza amerykańskiego, jednego z najważniejszych XX wieku, e, pisze w zapiskach Syna tego kraju, że historia jest do, do wtedy e, straszna i powoduje w nas taki właśnie jakiś lęk, strach, dopóki sobie naprawdę jej nie opowiemy i się z nią nie zmierzymy z taką, jaka była. Więc to jest też pewnie takie wyzwanie, które pewnie też z tą wystawą się wiąże dla, dla ludzi, którzy będą ją zwiedzali. To, to jest też trochę tak, że te obrazy wydają się, niektóre z nich wydają się, być, wydają się być neutralne, tak samo jak neutralny jest ten pejzaż, ale historie, które są za nimi, które są pod spodem, są okrutne, bolesne, ale yy, na dłuższą metę jest lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Super, dziękuję. Dziękuję.